Pro Ecclesia et Populo, czyli zasłużony dla Kościoła i Narodu. Już po raz 13 odznaczono tych, którzy działają na rzecz Kościoła, parafii czy organizacji katolickich w Archidiecezji Gdańskiej.
Na początku miałem takie obawy po 5 latach, czy po 4 latach, no, czy tych znakomitych laureatów na następne lata będzie starczało. I okazuje się, że każdego roku perełki jakieś kolejne się wysypuje.
Jedną z odznaczonych jest pani Krystyna Holy. Nagrodzona została za 30 lat bezinteresownej pracy pedagogicznej z młodzieżą i udzielanie pomocy psychologicznej rodzinom. Jak mówi, po prostu kocha życie i kocha ludzi.
Nie liczę lat, nie liczę, jakby to powiedzieć, swoich sukcesów, swoich zysków, a nawet nie liczę strat. Ktoś potrzebuje pomocy, ja też czasami potrzebuję pomocy.
Pan Grzegorz Borsuk organizuje wyjazdy wakacyjne dla najuboższej młodzieży i dzieci oraz prowadzi chór przy parafii błogosławionego Michała Kozala w Pruszczu Gdańskim. Działalność charytatywna jest dla niego czymś absolutnie naturalnym.
Ona jest we mnie. Nie można wszystkiego robić dla pieniędzy. I bardzo często, ja mówię tutaj już nawet kiedy żonie mówię, że mamy jakiś pomysł kolejny na coś, no to ona to rozumie, ale zawsze to jest oczywiście kosztem czasu, który można by poświęcić dla innych celów, ale zawsze, zawsze to się zwraca.
Pani Irena pomaga kobietom odkrywać siebie, swoją wartość i godność.
Jest to działalność, którą uznaliśmy jako program formacyjny, program edukacyjny dla kobiet, mając na uwadze potrzebę rozwoju kobiety.
Stałym gościem spotkań od lat jest ksiądz arcybiskup Tadeusz Gocłowski, który podkreślił wagę działalności laureatów.
Każdy z laureatów reprezentował to, co jest wielkie w człowieczeństwie ubogaconym przez tajemnicę wcielenia.
Spotkanie zostało uświetnione koncertem kolęd i pastorałek w wykonaniu Kapeli Mariackiej, która także w tym roku została wyróżniona dyplomem za aktywny udział w życiu kulturalnym Gdańska. Od 16 lat swoim śpiewem towarzyszą podczas mszy świętych w Bazylice Mariackiej.
Zebrała się wokół mnie garstka ludzi. W zasadzie cały czas jakaś tam garstka funkcjonuje. Te osoby kształcę, uczę emisji głosu, uczę czytania nut, strojenia.
W tej jeszcze świątecznej atmosferze zebrani podzielili się opłatkiem. Charakter uroczystości wpisuje się również w misję kas kredytowych, które od lat czynnie angażują się w krzewienie wartości chrześcijańskich. Wśród inicjatyw pomorskich wyróżnić można podarowanie nowego tabernakulum Katedrze Oliwskiej czy doroczne wsparcie festiwalu muzyki organowej w Katedrze Pelplińskiej.
Kasy kredytowe jako instytucja finansowa z misją społeczną włącza się podobnie jak Kościół w różnorodne akcje pomocy charytatywnej, choćby na polu edukacji finansowej czy walki z wykluczeniem społecznym.
Skoki są jedną z nielicznych instytucji finansowych dostrzegających takie potrzeby, jak właśnie inicjowanie tego typu pomocy pośród ludzi dobrej woli.
Przez lata w uroczystości wręczenia nagrody Pro Ecclesia et Populo brał udział Maciej Płażyński. Przed laty wojewoda gdański, potem poseł, marszałek Sejmu. Dziś jego śladem podąża żona Elżbieta.
Wszyscy pamiętają do tej pory, jak składał życzenia zebranym i ja tym tropem małżonka również w tym roku tutaj przyszłam.
Jako że nagroda wręczana jest od 13 lat, wśród wyróżnionych przed laty są takie postaci jak Halina Winiarska, Jerzy Kiszkis czy Zbigniew Jujka.